Dzień dobry, ziomeczki. Zacząłem z powrotem nagrywać, więc zapraszam do mojego filmu. A więc pomyślałem sobie, że może będę tak robił co niedzielę taki poranny vlog. Mam tutaj herbatkę, bo jak nie wiecie, to ja bardzo lubię herbatkę. Słodzę tak 6 łyżek cukru. Muszę trochę ograniczyć trochę, ale no niestety się tak już przyzwyczaiłem. Czekajcie, sobie tylko łyknę troszkę. Może jak wy nie wiecie, to ja mam takie fajne słuchawki. Kiedyś miałem taki Samsung telefon, ale jakiś dureń mi go ukradł. No i mi tylko zostały te słuchawki. Tyle dobrych wspomnień miałem z tym telefonem. Jak mogłeś, ty durniu, ukraść mój telefon? A później go sprzedać na Allegro. Jak mógł on to zrobić mi? Ja muszę sobie wyczyścić oczy. Jak może widzicie, że się trochę zmieniło, bo mam takie oświetlenie, to wam pokażę tą moją specjalną lampę. Okej, tutaj jest ta lampa. Jak widzicie, tak żeby był lepszy efekt, to mam tutaj o takie papier sobie założyłem. No to zobaczmy, które lepsze, bez papieru czy z papierem. Ojej, ojej. Okej, o tak. No i teraz bez papieru. Nie wiem, które lepsze, chyba z papierem.
No. No i teraz tak będę nagrywał. Jeśli wam się podoba moja lampa, to mówcie, czy mam nagrywać z lampą, czy nie. A jeszcze może tak bez lampy. Nie wiem, które lepsze. Chyba z lampą. Więc takie łatwe, no, takie o. Słuchajcie, mam takie słabe wiadomości dla was, bo mi się herbatka skończyła. Widzicie? Jak mi się herbatka skończyła, to już nie mogę nagrywać. To do widzenia. Dajcie lajka w górę albo na dół. Dajcie komentarz. No i do widzenia.